Jak podaje TMZ, Chris Brown został pozwany na 50 milionów dolarów za rzekome zorganizowanie napaści na czterech mężczyzn za kulisami jednego ze swoich występów. Katy Perry niespodziewanie pojawiła się w Barcelonie po to, aby nagrać nowy teledysk. Oprócz tego pojawiła się w pewnym klubie, w którym zaprezentowała nowy utwór, a także częstowała fanów shotami. K-popowa grupa 2NE1 przygotowuje się do wielkiego powrotu z okazji 15. rocznicy debiutu zespołu. Dla osób, które nie siedzą w K-popie, to tak jakby One Direction powróciło z nowym albumem po latach. Five Seconds of Summer szykują wielką niespodziankę związaną z 10. rocznicą wydania jednego z ich albumów. Od tygodni nie ustają plotki o tym, że Lady Gaga wystąpi na ceremonii zamknięcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Shawn Mendes również opublikował tajemniczą zapowiedź zwiastującą prawdopodobnie nową erę muzyczną. Już w ten piątek w Kołobrzegu rozpocznie się Sun Festival. Bilety możecie kupować wciąż na eBilet. Pamiętajcie, że na naszym TikToku wciąż możecie wziąć udział w konkursie, w którym do wygrania są super nagrody. To by było na tyle w tym odcinku What The Fun. Widzimy się w kolejny wtorek.